Dzień dobry, nazywam się Marta Florkiewicz-Borkowska i chciałam serdecznie Państwa zaprosić do udziału w jedenastej edycji Kongresu E(x)plory. W drugim dniu kongresu zostałam zaproszona do udziału w debacie na temat edukacji na odległość. Debatę poprowadzi koordynatorka wydarzenia Zuzanna Ziajko. Zuzanna mówi, że postara się wyciągnąć z nas najcenniejsze lekcje oraz najważniejsze wspomnienia z czasu edukacji zdalnej. Ja mówię, że edukacja zdalna ciągle się dzieje i tak naprawdę każdy dzień jest dla mnie nową lekcją. A wspomnienia pojawiają się tak naprawdę ciągle. Jednym z najważniejszych jest właśnie akcja Pożeracze Smutków. Serdecznie Państwa zapraszam do udziału już dwudziestego szóstego listopada. Będzie ciekawie i inspirująco, między innymi dlatego, że obok mnie zasiądą również uczniowie. Jestem bardzo ciekawa ich perspektywy. Do zobaczenia!